Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzinie się słyszymy. Witam Cię serdecznie na podcaście Rozwój w Biały Dzień. Ja nazywam się Żaneta Kurcewicz i na co dzień pracuję w firmie ENGAVE, która zajmuje się transformacją cyfrową przedsiębiorstw. Dzisiaj porozmawiamy sobie o megatrendzie, który niezmiennie pojawia się na mapie trendów tworzonej przez InFuture Institute, a mianowicie o świecie lustrzanym. Czym on jest i jakie ma konsekwencje w codziennym życiu? Porozmawiamy o koncepcji, zgodnie z którą świat cyfrowy ma być dokładnym i całkowitym odzwierciedleniem świata fizycznego we wszystkich jego wymiarach. W ramach tego odcinka przyjrzymy się bliżej trendom, jakie składają się na ten megatrend i zastanowimy się nad konsekwencjami ich rozwoju. Jeżeli tylko taka tematyka Cię interesuje, zapraszam do wysłuchania całości. Koncepcja świata lustrzanego opiera się na założeniu, że cyfrowy świat będzie dokładnym i całkowitym odwzorowaniem rzeczywistości fizycznej we wszystkich jej aspektach. Od materialnych, przez ekonomiczne, po przestrzenne. Według tej koncepcji do świata cyfrowego zostaną przeniesione wszystkie działania i aktywności, które znamy z życia w świecie fizycznym, takie jak rozrywka, sport, biznes, praca, edukacja, turystyka i wszystko inne. Samo pojęcie świata lustrzanego jest dosyć szerokie i obejmuje wiele aspektów naszego życia, w których dochodzi do coraz intensywniejszej cyfryzacji. Mowa tutaj zarówno o zmianach, jakie zachodzą w naszych codziennych czynnościach, jak i o przemianach na skalę globalną, które dotyczą całych gałęzi przemysłu czy instytucji państwowych. Świat lustrzany to przede wszystkim coraz szersze zastosowanie technologii cyfrowych we wszystkich dziedzinach życia, bo to dzięki nim mamy dostęp do coraz większej ilości informacji, możemy szybko i sprawnie komunikować się z ludźmi z całego świata, a także wykonywać wiele codziennych czynności bez wychodzenia z domu. Wirtualna rzeczywistość przenika do realnej i coraz trudniej oddzielić ją właśnie od tej fizycznej. Jak pokazują badania, coraz więcej ludzi korzysta z technologii cyfrowych na co dzień, a ich udział w naszym życiu będzie tylko rosnąć. Według raportu firmy badawczej IDC do końca 2022 roku aż 75% całego ruchu internetowego na świecie było generowane przez urządzenia mobilne. Oznacza to, że coraz więcej z nas korzystało i korzysta z telefonów komórkowych, tabletów czy smartwatchy, aby dostać się do sieci. Tworzenie świata lustrzanego jest procesem, który rozwija się wraz z postępującą cyfryzacją życia. Ten megatrend dotyczy każdego wymiaru naszego funkcjonowania, od sposobu, w jaki się komunikujemy ze światem zewnętrznym i pracujemy, po sposób, w jaki korzystamy z usług i produktów, a także w jaki sposób dbamy o swoje zdrowie i dobrostan psychiczny. Świat lustrzany stawia przed nami wiele wyzwań natury społecznej, prawnej, ekonomicznej, zdrowotnej i środowiskowej. Wpłynie on na codzienne funkcjonowanie ludzi i przedsiębiorstw, a także na relacje między nimi z instytucjami państwowymi czy samorządami. Aby odpowiednio zarządzać tymi zmianami, konieczne jest przeprowadzenie badań i analiz, a także tworzenie odpowiednich strategii i regulacji, które pomogą nam lepiej zrozumieć skutki i implikacje świata lustrzanego. Chciałabym, żebyśmy przyjrzeli się teraz niektórym trendom, które są nieodłączne dla świata lustrzanego i w nim się rozwijają. Według wspomnianej przeze mnie wcześniej mapy trendów jest ich znacznie więcej, ale chciałabym, żebyśmy skupili się na kilku wybranych, moim zdaniem najważniejszych i próbowali zrozumieć każdy z nich. Zacznijmy od trendu, który jest coraz bardziej widoczny w świecie lustrzanym, czyli decentralizacji. Oznacza ona, że coraz więcej usług i aplikacji będzie dostępnych w modelu peer-to-peer, bez konieczności korzystania z centralnych serwerów czy pośredników. Możemy tu wymienić choćby rozwój technologii blockchain, która umożliwia prowadzenie transakcji bez potrzeby pośrednictwa banków czy innych instytucji finansowych. Innym przykładem jest wzrost popularności platform sharingowych, takich jak Airbnb czy Uber, które umożliwiają wynajem mieszkań albo podróżowanie bez konieczności korzystania z usług tradycyjnych przedsiębiorstw. Decentralizacja ta prowadzi do większej autonomii i niezależności poszczególnych jednostek, ale też może prowadzić do większych nierówności i braku odpowiednich mechanizmów regulacyjnych. Drugi trend, który coraz szybciej rozwija się w świecie lustrzanym, to kumulacja technowładzy. Jest to sytuacja, w której duże firmy technologiczne, takie jak Google, Amazon, Facebook czy Apple, posiadają ogromne ilości danych i technologii i dzięki temu to one lepiej rozumieją nasze potrzeby i zachowania, co pozwala im zyskać przewagę nad konkurencją. Kumulacja technowładzy prowadzi do sytuacji, w których jedne firmy są znacznie silniejsze od innych i to one będą decydować o tym, co my jako odbiorcy czy konsumenci widzimy i słyszymy w internecie. To może ograniczać nasz wybór i sprawiać, że pewne rzeczy będą dla nas niedostępne. Kumulacja technowładzy może być zagrożeniem dla naszej prywatności, ponieważ firmy technologiczne będą miały dostęp do ogromnej ilości naszych danych osobowych. Raport The Surrender of Culture to Technology, opublikowany przez New York University Stern School of Business, Analizuje wpływ dużych firm technologicznych na rynek i kulturę oraz wskazuje na kwestie związane z brakiem równowagi sił i ograniczeniem wolności wyboru dla konsumentów. Z kolei raport Digital Dominance: The Power of Google, Amazon, Facebook and Apple również wskazuje na konieczność regulacji rynków, na których działają duże firmy technologiczne w celu zapewnienia równowagi i uczciwej konkurencji. Autorzy raportu zalecają m.in. ograniczanie możliwości łączenia się firm technologicznych poprzez zakaz fuzji i przejęć, które mogą prowadzić do kumulacji technowładzy, albo stworzenie mechanizmów regulacyjnych, które będą chronić prywatność i ochronę danych osobowych konsumentów, a także zapobiegać nadużyciom ze strony dużych firm technologicznych. Kolejnym pomysłem jest wprowadzenie opłat za korzystanie z infrastruktury internetowej, co mogłoby zmniejszyć ich przewagę konkurencyjną i zwiększyć możliwość rozwoju dla mniejszych graczy. Te wnioski pokazują, że kumulacja technowładzy może prowadzić do wielu konsekwencji i wymaga odpowiednich regulacji, aby zapewnić w przyszłości równowagę i uczciwą konkurencję na rynku. Kolejnym, być może najbardziej dynamicznie rozwijającym się trendem wchodzącym w świat lustrzany jest remote on, czyli praca zdalna. Stała się ona bardzo popularna w ostatnich latach, napędzona postępem technologicznym, który ułatwił ludziom współpracę i komunikację, ale również przyspieszona przez pandemię COVID-19, która zmusiła wiele organizacji do bardzo szybkiego wprowadzenia polityki pracy zdalnej. Jedną z kluczowych korzyści takiego rodzaju pracy jest większa elastyczność, ponieważ pozwoliła ona pracownikom na pracę z dowolnego miejsca na świecie, co z kolei spowodowało zbudowanie większej równowagi w ich życiu osobistym. Ta elastyczność była głównym czynnikiem wzrostu cyfrowych nomadów, czyli osób, które korzystając z technologii pracowały zdalnie podczas podróżowania po całym świecie. Inną ważną korzyścią była oszczędność kosztów, zarówno dla pracowników, jak i dla pracodawców. Praca zdalna spowodowała zmniejszenie kosztów operacyjnych, wynikających chociażby z wynajmu biur, ale także pozwoliła oszczędzić pieniądze pracownikom na rzeczach takich jak dojazdy do pracy czy ubrania robocze. Kolejnym plusem pracy zdalnej jest potencjał rozszerzania puli potencjalnych pracowników, pozwalając firmom na korzystanie z globalnego rynku talentów. To szczególnie korzystne dla firm, które działają w obszarach z ograniczonym lokalnym zasobem talentów. Dzięki temu mogą korzystać z usług specjalistów z całego świata. Jednak praca zdalna ma również swoje wyzwania, takie jak poczucie izolacji czy trudności z komunikacją i współpracą, a także zamazanie granicy między życiem prywatnym i zawodowym. To z kolei spowodowało rozwinięcie się modelu hybrydowego pracy, który pozwolił pracownikom wybrać, czy chcą pracować z biura, czy z domu. To pomogło pracownikom utrzymać równowagę między pracą a życiem prywatnym, a pracodawcom pomogło utrzymać kulturę biura. Jednym z głównych wyzwań związanych z trendem Remote On jest także kwestia równego dostępu do technologii i szkoleń dla pracowników. Nie każdy ma takie same możliwości i dostęp do sprzętu czy zasobów przy pracy zdalnej. Doprowadziło to na wielu rynkach do nierówności i braku równych szans dla wszystkich pracowników. Kolejnym wyzwaniem, wciąż nierozwiązanym i ściśle połączonym z trendem Remote On jest kwestia bezpieczeństwa i ochrony danych. Praca zdalna wiąże się z koniecznością przesyłania wrażliwych informacji przez internet, co z kolei jest narażone na ryzyko wycieku czy nielegalnego dostępu do poufnych informacji. Praca zdalna jest trendem, który zdecydowanie będzie nadal rosnąć i zyskiwać na popularności w kolejnych latach. Firmy będą musiały dostosować się do zmieniającej się natury pracy i zapewnić pracownikom odpowiednie wsparcie, aby skutecznie pracować zdalnie. Modele hybrydowe pracy także będą coraz bardziej popularne, ponieważ firmy będą szukać sposobów na równoważenie korzyści z pracy zdalnej z potrzebą utrzymania silnej kultury firmy. Kolejnym trendem jest dematerializacja, czyli odchodzenie od produktów i usług fizycznych na rzecz ich cyfrowych odpowiedników. Trend ten jest napędzany rozwojem technologii, który umożliwia zastąpienie dóbr fizycznych i usług ich cyfrowymi odpowiednikami, które są wygodniejsze, bardziej efektywne kosztowo i przyjazne dla środowiska. Bardzo dobrze znanym przykładem dematerializacji jest przeniesienie nośników fizycznych, takich jak płyty CD czy DVD, do ich cyfrowych mediów, takich jak streaming muzyki czy filmów. Doprowadza to do zmniejszenia potrzeby produkcji i dystrybucji nośników fizycznych, co z kolei skutkuje oszczędnością kosztów, a także zmniejszeniem wpływu produkcji i transportu na środowisko. Kolejnym przykładem jest e-commerce. Platformy zakupów online zastąpiły potrzebę odwiedzania sklepów stacjonarnych, co z kolei zmniejszyło zużycie energii i zanieczyszczenia. W branży finansowej nastąpił przeskok na bankowość cyfrową, płatności elektroniczne i platformy inwestycyjne online, co zmniejszyło zużycie papieru i transakcji gotówkowych. Dematerializacja jest trendem, który prawdopodobnie będzie się dalej rozwijał w miarę postępu technologicznego. Ważne jest, aby branże i społeczeństwo jako całość uważnie rozważyły równowagę pomiędzy korzyściami wynikającymi z dematerializacji, a jej potencjalnymi wadami, takimi jak kwestie dotyczące prywatności. Metaekonomia to kolejny trend wchodzący w świat lustrzany.
Jest to dziedzina ekonomii zajmująca się badaniem wpływu technologii cyfrowych i globalizacji na gospodarkę. To trend, który w ostatnich latach staje się coraz ważniejszy, ponieważ technologie cyfrowe stały się coraz bardziej zaawansowane i powszechne, a globalizacja intensywniejsza. Jednym z przykładów tego trendu jest coraz powszechniejsze stosowanie technologii blockchain w sektorze finansowym. Jest to technologia umożliwiająca przechowywanie i przesyłanie informacji bez konieczności udziału instytucji finansowych. Innym przykładem jest wzrost znaczenia gig economy, czyli gospodarki opartej na zleceniach i pracy na żądanie. Przy tej okazji zapraszam Was do wysłuchania odcinka naszego podcastu, który był dedykowany właśnie gigersom. Dzięki rozwojowi technologii cyfrowych coraz więcej ludzi może pracować zdalnie albo wybierać krótkie, elastyczne kontrakty. To z kolei prowadzi do zmian w strukturze rynku pracy i wpływa na sposób, w jaki ludzie zarabiają i konsumują. Raporty pokazują, że te i inne zmiany technologiczne czy globalizacyjne będą miały ogromny wpływ na gospodarkę w przyszłości. Następnym trendem jest algorytmizacja, czyli trend, który dotyczy coraz większej ingerencji algorytmów w nasze codzienne życie. Może już nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale algorytmy są obecne praktycznie wszędzie. Od rekomendacji filmów i książek, przez filtrowanie wiadomości na portalach społecznościowych, po zarządzanie ruchem w mieście, czy nawet rekrutację pracowników. Są one wykorzystywane w celu usprawnienia i ułatwienia wielu procesów, ale ich obecność rodzi również pewne obawy, takie jak brak transparentności czy odpowiedzialności albo ryzyko wykluczenia. Przykładem może być sytuacja, w której algorytm rekrutujący pracowników na podstawie CV i wyników testów rekrutacyjnych bardziej faworyzował kandydatów z wyższymi uczelniami albo lepszymi ocenami, co z kolei prowadziło do nierówności płac czy szans rozwoju dla pracowników o różnym pochodzeniu czy wykształceniu. Innym przykładem może być zastosowanie algorytmów w systemach monitorowania zachowań w sieci, które są coraz częściej stosowane przez pracodawców czy instytucje rządowe. Algorytmy te mogą być używane do monitorowania aktywności pracowników w sieci, ale także do automatycznego blokowania dostępu do pewnych treści czy stron internetowych. To z kolei może prowadzić do ograniczenia swobody wypowiedzi i dostępu do informacji, a także do nierównego traktowania ludzi w zależności od ich preferencji czy upodobań. Dlatego ważne jest, aby zwracać uwagę na to, w jaki sposób algorytmy są stosowane i czy są one używane w sposób transparentny i uczciwy. Niezbędne jest także odpowiednie regulowanie ich stosowania, a także edukowanie ludzi w zakresie ich działania, aby móc skutecznie bronić swoich praw i interesów.
Teraz wspomnę o trendzie, który coraz mocniej daje o sobie znać, a mianowicie o tak zwanym Recity. To proces, w którym miasta przenoszą swoje usługi i infrastrukturę do świata cyfrowego. Coraz więcej usług, które do tej pory były dostępne wyłącznie w formie stacjonarnej, teraz możemy załatwiać zdalnie. Jednym z przykładów Recity jest sytuacja, w której zamiast iść do urzędu skarbowego czy banku, załatwiamy wszystkie formalności online. To nie tylko wygoda, ale także oszczędność czasu i pieniędzy, bo nie musimy tracić godzin na dojazd czy stanie w kolejkach. Raporty pokazują, że Recity to nie tylko trend, ale także konieczność i szansa dla miast, bo dzięki wykorzystaniu technologii cyfrowych staną się one bardziej przyjazne dla mieszkańców, a także odwiedzających ich turystów. O e-commerce słyszeli już wszyscy i pewnie każdy z nas lub naszych biznesów tam jest. Ale czy równie popularne jest dla Was pojęcie e-commerce? Już nie tylko sklepy internetowe zaczynają korzystać z automatyzacji, ale również sklepy stacjonarne. Przykładem może być sklep z samoobsługą, tak jak mamy do czynienia z naszą polską Żabką, w którym za pomocą aplikacji na telefonie możemy zeskanować kod produktu, zapłacić i odebrać zakupy bez kontaktu z obsługą sklepu. Innym przykładem jest automatyczne zamawianie produktów, gdy ich ilość na magazynie spadnie poniżej określonego poziomu. Dzięki temu sklepy mogą unikać braków towarów na półkach i zapewniać ciągłość dostaw dla swoich klientów. E-commerce to połączenie technologii takich jak sztuczna inteligencja i robotyka z tradycyjnymi metodami sprzedaży. Dzięki temu możliwe jest zautomatyzowanie wielu procesów związanych z obsługą klienta. W Stanach Amazon czy Starbucks już korzystają z tego modelu sprzedaży, oferując swoim klientom możliwość zakupu produktów przy pomocy głosu czy chatbota. Według raportu firmy badawczej eMarketer do 2024 roku rynek e-commerce ma osiągnąć wartość ponad 4 miliardów dolarów. To pokazuje, jak duży potencjał ma ta technologia. Jednak należy pamiętać, że e-commerce również niesie za sobą pewne wyzwania, takie jak utrata miejsc pracy czy brak bezpośredniego kontaktu z obsługą sklepu, co może być szczególnie istotne dla pewnego rodzaju klientów. W dzisiejszym odcinku omówiliśmy zaledwie kilka trendów, które będą mieć wpływ na rozwój świata lustrzanego. O wszystkich trendach możecie przeczytać, pobierając mapę trendów 2022 roku ze strony InFuture Institute. Ostatnie lata przyniosły ogromne zmiany w sposobie, w jaki ludzie korzystają z technologii internetu. Dojrzałość technologiczna to ważny czynnik, który przyczynił się do rozwoju świata lustrzanego. Dzięki postępowi w dziedzinie sztucznej inteligencji, blockchain, internetu rzeczy i innych technologii, coraz więcej aktywności może być automatyzowanych i zarządzanych przy pomocy algorytmów.
Zmiany społeczne również odgrywają ważną rolę w rozwoju świata lustrzanego. Ludzie coraz częściej poszukują sposobów na ułatwianie sobie codziennych czynności przy pomocy technologii, a także chętniej korzystają z usług świadczonych online. Zmiany w przyzwyczajeniach sprawiają, że coraz więcej osób jest skłonnych do korzystania z różnego rodzaju aplikacji, narzędzi czy usług online, a także do przekazywania swoich danych w zamian za lepsze doświadczenie użytkownika. Dystans fizyczny, który narzucony został przez pandemię, także przyczynił się do tego, że coraz więcej ludzi korzysta z internetu i technologii w codziennym życiu. To ważne, abyśmy byli świadomi tych zmian i skutków ich wpływu na nasze codzienne życie, a także na społeczeństwo jako całość. Miejmy nadzieję, że dzięki tej świadomości będziemy w stanie lepiej korzystać z dobrodziejstw technologii i jednocześnie uniknąć ewentualnie negatywnych konsekwencji. I to już koniec dzisiejszego podcastu. Świat lustrzany jest coraz silniejszym megatrendem, który wpływa na wszystkie aspekty naszego życia. Technologie takie jak 5G, 6G, edge computing, komputery kwantowe, AI, NFT czy interfejsy języka naturalnego pozwalają nam przenosić coraz więcej aktywności do świata cyfrowego. Jednocześnie pojawiają się nowe trendy, takie jak decentralizacja, kumulacja technowładzy czy gigałączność, które wymagają od nas adaptacji i rozważania ich konsekwencji. Czynniki zmian, takie jak urbanizacja, rzeczywistość postpandemiczna, penetracja internetu czy zmiany społeczne, przyczyniają się nieustannie do rozwoju tego megatrendu i sprawiają, że coraz trudniej jest nie być częścią świata lustrzanego. Jako społeczeństwo musimy zastanowić się nad tym, jakie konsekwencje ma to dla nas i jak możemy zadbać o dobrostan psychiczny, prywatność czy nierówności cyfrowe. Świat lustrzany to zarówno szanse, jak i wyzwania, dlatego warto o nim dyskutować i wspólnie szukać rozwiązań. A ty? Czy czujesz się częścią świata lustrzanego i w jakich aspektach najbardziej odczuwasz jego obecność? Zachęcam Cię do dyskusji pod postami w naszych social mediach, do których linki będą oczywiście w opisie podcastu. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka i słyszymy się w cyfrowym świecie platform podcastowych za tydzień.
ENGAVE. Play Tech Together.